Dzień dobry, cześć, witajcie, z tej strony K R T C, witam was w kolejnym odcinku z G T A Online. Dzisiaj zajmiemy się lowriderami dla Lamara, a ze mną są...
Hokoro.
Mystical.
Sundowner.
I dzisiaj... <laughs>
Um.
<laughs> Jak mój motor kradnie.
Łag!
Zły motor!
<laughs> Ła, bo to mnie bije. Jedziemy oczywiście do Lam...
W linii, w linii, bo mamy przecież na pozycję.
Lamara.
W linii musimy jechać.
No ta.
To czemu mnie policja goni?
E, jakby co? E, Sundowner, jakby co, jak trzymasz shift, to szybciej le- jedziesz na motorze.
Ja już jadę za szybko.
A, i pod nampadem, nampadem piątką możesz na koło jechać. O Boże, jeden, mamy rannego, stój.
Kolega się wywalił.
No.
Nie wyszło mi.
O nie, Sundowner, numpad piątka to możesz na koło jechać.
Spoko.
O Jezu! Znowu się wywalił chłop.
Oni nie umią jeździć, czy oni nie umią jeździć?
Ale ja się nie wywaliłem ani razu.
I to, i to.
Obydwa!
A k- na koło nie mogę wziąć, jak tak chora wolno jedziesz.
Jak poleciałem.
Dobra, ja będąc w formacji nie mogę wzi- wziąć na koło. Chyba.
Teraz może w auto nie walnie, please.
Postaram się.
A to on tutaj nie ma Lamara?
Nie obiecuję.
Nie, Lamar chyba najpierw musi do mnie zadzwonić na Grove.
Kacper! Co jest?
Tylko że mnie policja goni ogólnie. <laughs>
A.
Y, dobra, to ty zgub policję, a ja pogadam z Lesterem przez telefon.
Lamarem.
O Jezu! Co jest? Na ko...
Faktycznie Lamar.
Nie!
Dobra, skontaktuj się z Lamar Davis.
Hey, you there? Hey, man, y'all ain't the first person I come to, or the second, or the sixth. But opportunity's knocking right now, and opportunity's name is L D.
Przegiąłeś pałę, chłopie. Au.
Come on over to Benny's Original Motor Works and I'll lay it out for you.
Dobra.
Się!
Czekaj, czekaj, czekaj. Nie, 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 nie traficie we mnie, nie traficie we mnie.
No wy kombinujecie.
Nic, nic.
Powiedzmy, że wam wierzę.
Trafiłem.
Dobra, mam cutscenka, cicho.
This is it. This is it. Big dog about to take down some bitches. I mean, I mean, no offense, man. I ain't talking about you. I ain't talking about you. That's, that's a fucked up metaphor, man. Come on in here, man. The point is, man, your boy L D is about to become King L D. Yeah. Old school O G, new wave, big dog, sneaky motherfucking king of the castle O G.
To ciekawe, ile ta cutscenka trwa.
That's who you looking at. And you, you one of the knights of my round table. A serious knight. And this here, this is some mythical motherfucking shit, man. Only in this version, the Dragon Driver lowrider.
We about to peel his bitch ass for it. And you know what? He ain't even no dragon. He's a bitch. And we gonna spin his beak so fast he won't even know what hit him. You feel me?
Gadają w tle.
Damn, I should write these metaphors down.
<laughs>
Your boy a straight poet. Hey, you know my boy Benny? That's my boy Benny, man. He does the best work.
A, ten banner jest brzydki.
Benny, what's happening, pimp? That boy go hard. Hey, look, man, if you like that old school shit, that real shit, and not that new school plastic bullshit, you know I'm talking about that Los Santos classic shit, man. The most beautiful work you've ever seen, then that's why he like me.
Klasyka Los Santos.
'Cause I'm just like that. Classical, beautiful, and imperial as a motherfucker. Man, I'm kinda lyrical, dude. Like Caesar, a writer and a fighter.
Ups.
Talking all this old school shit, look, the whole move relies on the fact that the Ballas and the Vagos got a whole lot of O Gs that care way too much about flossing their lowriders than they do about paying homage and secret respect to yours truly, you feel me?
Spolszczenie nie działało w jednej literce.
So we gonna show them bitch-ass niggas the error of their ways. We gonna slowly and methodically re-educate them punk motherfuckers. I mean, who don't love a lowrider?
No.
We all love lowriders, but uh, personally, I love me more. So with that being said, we gonna confuse the fuck out their ass.
Czemu tak we mnie? Niemiło.
And assuming that you confused right now might mean we on the right
Chłopa auto potrąciło, jak do mnie strzelał.
A potem strzelił do mnie.
track. You feel me?
Jeszcze mam cutscenkę.
Whatever. Come on, just get moving. Look, leave the serious thinking to me, man. I know you can't think that fast. Years of smoking Sherman turned my brain to a Pentagon computer. Check this out. You gonna need some of your friends. You know I love you, but you gonna need some of your friends. Three should do. So go on, hook that shit up.
Nie, nie, nie.
I'm gonna be right back. And don't you go changing on me. Don't you do that shit.
O, dobra, jestem hostem.
Panie, co ty robisz tu? No, no co ty odwalasz, kurwa?
Tylko tak, po pierwsze, dobra, jest zamknięte.
Nie wiem.
Jest, kuźwa!
Yy, dobra. Dobra, cichać. Już. Lecimy oczywiście na normalnym. Mm. Wszyscy z bieżącej sesji. Zaprosiłem was.
Głupi mikrofon.
Nie no, musiałbyś chyba muzykę wyciszyć. O, są do...
O, cześć Hokoro.
Yy, dobra, biorę to. Kogosi. Dobra, oczywiście bierzemy gotowy. Dobra, cutscenka.
Damn, what's cracking, y'all? Man, I'm so glad you guys can make it. You know I love y'all, right? Hey, check this out, though. Is you down? I mean, speak now if ever hold your peace, man, 'cause you be acting like a buster sometimes. Real shit. It's time, man. It's time to right some wrongs and to change history. Two of y'all, y'all gonna go out on your Vago shit and you gonna go spray some of them ballers. And the two of y'all, y'all gonna go out on your baller shit and chip some Vagos today. It's cracking. And you know we about to kick off some pretty major beef in the city right now. You know I love beef, nigga. I'm telling you, I'm a beefitarian, nigga. I love that shit. And you know what? After all the shit is said and done, after all the mayhem, It's gonna be one nigga stepping out of all the ashes on the tin knob. And that's gonna be the tall, handsome motherfucker by the name of me on Moving Gang. Watch what I say. Hey, come here, man. Let me show you these hot-ass whips I got for y'all. We got y'all smoking fools in luxury. They ain't have nothing like that for us when we was coming up. Now check it out. You two, y'all gonna get on your baller's tip and go find some Vagos and smoke their ass in this Chino right here. Yeah, boy, look at that fly-ass motherfucker. That's all engine. You can smoke some fools and get on. You feel me? Handle your business. And you two, I want you on your Vagos tip, right? And go straight down there to Covenant Avenue in this Buccaneer right here. This motherfucker right here got plenty of get up. Smoke them fools and get gone, you feel me?
Ja prowadzę.
<laughs>
Hmm.
Dobra.
I'm loving this shit. I'm loving this shit, man. Lamar's Revolution. Leadership with a friendly face. I kind of feel like a gang-banging ass cult leader, like Jim Jones minus the fruit punch. Kill them fools, my son. Handle that shit. Love y'all niggas.
Fajnie, że Lamar powiedział synu, a nie synowie.
Było chyba z cztery N-wordy.
Ja jestem dziewczyną, powinienem być córką.
Dobra, to kto prowadzi?
Interesujące.
Mogę ja w sumie.
Ej, ale ja już przegrałem, ja jestem w teamie z Markiem.
Aha.
<laughs> No, no ja też się- spokojnie, jakoś sobie poradzisz. Jesteś lepszy od niego.
Ten se skacze autem.
Bo mogę.
Chytry plan ma Lamar.
Omega Grove Street.
O.
Czekaj, bo chyba trochę za nisko położyłem nasze auto. <laughs>
Zauważyłem.
Dobra. Chyba kogoś wybici.
Damn, you got gold. Ooh. All right, all right, the other S A's over on Jamestown. They gonna book when they see you, so get ready to chase them bitch asses down. Got 'em? Ha, man, I don't wanna cross you motherfuckers. Straight up, straight up, man. Last S A's coming up in the ride.
Jak coś, to się nie wyciszy, nie odciszyłeś, San.
Mm, Sundowner jest dalej wyciszony ogólnie.
No wiem.
No, jest niewyciszony jakby co.
Shit. We gonna need y'all to get on over to that parking lot by the airport. Get together with the other homies, then get ready to do a whole bunch of niggas bad.
Wow. Kocham słupki w Grand Theft Auto.
So, uh, y'all know how we thought, like, we go after the Ballers and the Vagos ride, and the Vagos and the Ballers ride, that they was gonna, like, beef and shit? Uh, it turned out that these motherfuckers actually gonna sit down like some grown-ups.
O Boże, zły guzik nacisnąłem.
Coś nie wyszło.
Fucking assholes, man.
No. Zły...
This shit ain't good for us or my, uh, ship goes.
Miałem nacisnąć D.
Get up to the meet in the parking lot conversating.
Nie no, prowadź już, prowadź już.
Clap all the Vagos, all the Ballers,
Ja się wyciszam, żeby gry nie było słychać.
Znaczy nie no, wystarczy...
O kurde, podskoczyłem przez przypadek.
Czy wystarczy, że radio wyłączysz w aucie? W przyjeździe. To będzie okej wtedy.
Green light, nigga.
Dobra, są chłopaki.
Get up in there and clap them fools. Light they bitch ass up.
Do przodu jeszcze trochę, Hokoro.
A,
Ona mnie zaliczyła.
a, jeszcze musimy, a, jeszcze musimy się przejechać, okej.
A, nie tak skończę. Hokoro?
Jo, sorry. Już jestem.
Chłop zaspał.
Dobra.
<laughs> Chłop miał drzemkę na nagrywce.
Sorry, spałem.
Spoko.
Trochę za daleko.
To jest spotkanie zaraz. Balasów i Wagosów, ta? Ta.
Tak. Ej, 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 nie strzelaj z auta, bo nas zabiją za szybko. Nie widzisz, ile ich tu jest?
No sporo, sporo.
Clap, clap, nigga. Let's do this. Good shit, my nigga. We need to get these rides off the street. Bring them back to Benny's.
Dobra, teraz jedź ten.
Man, there's gonna be some assholes following you. But they some hooks, though. They won't even leave they hood. Shit, get back.
Tam ich będę ostrzeliwywał.
Lamar is watching. He in your phone, he in your webcam, he in your C C T V.
Wow. Dobrze trafiam. A, strzelałem do N P C-ta.
Just a taste of the totalitarian surveillance state you got to look forward to when I'm king. Ride or die.
<laughs> Ktoś, kto umie prowadzić.
Like literally, man, we all gonna die. Looks like you clear, my niggas. All thanks to your benevolent, handsome ruler, King Lamar.
Ale drift.
All right, there you go. Get 'em over here.
No im się trochę nie udało.
<laughs> No, bo oni nie
<laughs>
Cichaj!
potrafią jeździć.
Cichaj!
<laughs>
Cichaj!
Gunik jeździ.
Sundowner prowadził.
A.
Teraz.
What's happening moving, gang? Woo, them some beautiful cars, man. What kind of fools gonna go out and pull some murders in cars like that?
Ha! Fools that know they working for the next big man. Ha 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 ha! Frank and G gonna be laughing like a motherfucker when they find out this high intense gangster shit we done kicked off. We out here gang banging like it's ninety-one. Niggas getting laid down left and right. Streets covered with blood. And in the end, the only one that survive is the lying sneaky motherfucker.
K R, ty kuźwa masz idealną nie kulkę w klatę dostałeś.
And guess what? I plan on being that lying sneaky motherfucker.
Jak to? Ja?
<laughs> That's leadership.
Nie.
No u mnie ty masz idealnie na samym środku klaty krew.
I'm like a gangbang guru teaching you niggas the essentials to laying niggas down.
A. Nie zauważyłem.
You feel me? Hey, now go get you some rest, man.
A, no faktycznie.
As a matter of fact, when you finish laying down, why don't you get you a nice little outfit for my coronation, because we going places, people.
Mam też trochę w ręce.
Hey, go in there and check out that boy Benny. The boy's a magician.
Ten moment, kiedy ja i San dostaliśmy ten... Mamy kulę w ciele, tymczasem wy kompletnie nic wam się nie stało.
Misję. dwanaście koła.
Bo się schowaliście za autem, my ruszyliśmy po prostu.
<laughs>
<laughs> Fajne, fajne.
No. No i git.
Żyjemy, żyjemy.
No, to najważniejsze.
No, tyle ważne.
So, first up, I should probably say, Benny can't do this on any old car.
Trzeba myśleć chociaż odrobinę, żeby nie dostać.
I only work on select makes and models, but the work
Myślenie co to?
No.
speaks for itself. I'm always looking to expand, but this is where we're
Nie wiem, nie powiem ci. <laughs>
Ona.
at for now. First step's getting it ready.
Też macie tą jakby rozmowę, ten?
We give you the basic build and everything else
Że wam ten?
Mam jak na razie czarny ekran.
Czarny
maybe the other
A.
ekran.
Pewne.
work without that rebuild. After that, it's whatever you like.
Aha, czyli chyba musicie poczekać, aż skończy mi się cutscenka.
Interior,
O, bo host się jako
Yep.
exterior, popping the hood, working the engine,
pierwszy wsz-
Bo cutscenkę mam.
hydros, of course, opening the trunk, fitting it out.
A, dobra.
To my ją będziemy mieć po tobie.
You'll have a lowrider in no time. Sound good?
Inicjal- Inicjalizowanie.
Get it right from the list and come on back. We'll fix them too, but it's expensive. You don't want to get in no fender bender.
Phase two, we hooking up on Del Perro Pier.
O, dzwoni.
Do mnie też zadzwonił.
Bring one of your little buddies.
Molodel coś tam.
Dobra, to ja pojadę na Molo del Perro, co nie?
Ja i zaproś nas.
No ta.
Hey, what's happening, Loco? Hey, you know that dude Vernon from the O Gs? You know what I'm talking about, the dude always fat-mouthing about the old days. Come on, man, old ugly-ass Vernon. Anyway, dude got wind that I was talking about my imminent promotion, right? And somehow thought that me being absolute ruler everywhere is gonna insult him. That's some bullshit. Look, man, we gotta send this dude a peace offering or something, man. And nothing says, I love you, Brother Vernon, and I thank you for your years of wisdom and guidance, but there's a new dog in town like taking care of a man's legal problems. Come on, man, look here. The point is this. Look, th- this ain't even like no fucking job. It's like you doing your boy a favor, man. Come on, man. All you gotta do is deliver the cars, and that's it. Relax, man. It's gonna be cool. Man, fuck. Why y'all stressing me out? Come on, man. Seriously, though. L D don't do stress. He do regalness like a real king. Now, the cars is over there, dog. All you gotta do is get them and take them to this buyer he got that's gonna get them overseas before the motherfucking cop sees him for some totally unrelated crime that
Biorę czerwone.
Okej.
he allegedly did. And the key word is allegedly. Come on, man. It's nothing. It's easy, man. Shit.
All right, jump in the whip. You need to get them over to the buyers in Cypress Flats, but uh, the cops is looking for them, like really looking. If they even see your ass, we
No nie wiem, będę jeździł za tobą po prostu.
Czekaj, on jest za nisko.
Już podwyższyć.
No. Zahaczam o wszystko po drodze. Każdy krawężnik.
Ny. Dobra, czyli tutaj trzeba się po prostu, nie wiem, jakoś dobrze zsynchronizować.
I hope they ain't see you, man. Vernon's legal problems mean all Vernon's shit being seized
Nie, dobra, ta trzy jadą tam.
No.
by the police. They trying to take all that nigga rides. One time see him on the move,
W ogóle mnie ciekawi, skąd Lamar <clears throat> te auta
I'm in real trouble, which means
Yy, swoją drogą jedziemy pod posterunkiem policji teraz.
wziął, że są takie poszukiwane.
my nigga, you like the birds on the bottom branch of the tree, up in the higher bird shit.
Wow!
But you ain't complaining, because you order of
Realistyczna gra, co nie?
No.
things. When L D's on the top of the tree, he'll still be shitting on you. But there'll be less shit and it'll be real shit, so you can boast about it to your friends. It's a sad day when we gotta sell these rides out of the country, but the cops got L S on lock. Man, it's those tax collector motherfuckers got snitches everywhere, old bitch asses.
A? Cyk.
Sad day indeed, man.
Idziemy.
Hey, at least them Korean motherfuckers buying them directly off us, right?
Kocham te małe kółka w tym aucie.
And not some bitch ass police officer.
Ojej, one są naprawdę small.
No, w tym moim tak.
Moje są dość spore.
Hey, my nigga, get this. The ballers going over for the cars.
Moje są maluteńkie.
Oj, sorry.
Knock it off, nigga. Like, no matter how desperate we was, we ain't doing no business with the ballers. When I'm king, ballers gonna be illegal. And taxes too. Or maybe I'll just make a ballers tax. Ah, whatever. We'll work out the details when I'm running the streets.
Cyk. Cyk.
Znajomość mapy się bardzo w tym momencie przydaje ogólnie.
No. Dobra, cyk. No, zniszczyłem kołem czyjąś głowę, ale raczej przeżyję.
Ten płot jest niezniszczalny? Nie, da się. Tylko czemu to tak długo idzie?
Chciałbym wiedzieć. Jak na taki dość dupny płotek to... O, to można zniszczyć. Ale fajnie.
Dzięki. Auto mi skręciło.
Poślizg miałem. Ja poślizg miałem.
Obawiam się tego mostu, że mi nam na samym środku wyjedzie policja.
No trochę też.
A nie, już, zgubiliśmy.
No to dobrze. Dobra, to teraz tylko dojechać do celu głównego i będzie subcio.
Jo.
Chyba będziemy musieli tego bronić. No, tak.
Nie wiem, nie znam tego. Nie grałem w tę misję.
Ja tam grałem, tylko ja grałem chyba w pierwszą i tą.
Chowaj broń.
No, tak jak mówiłem. Łoła.
O kurde, umieram.
Ojeju.
Oj. Zaczęli mnie bić z dwóch stron.
Na dachu są? Oj. Wow! Dobra, udało się chyba. No. Raz zginąłeś, ale dobrze jest.
Ja, sorry za to.
Spoko. Gdyby, gdyby nie to, że się schowałem za auto, to też bym pewnie zginął.
No, ja schowałem się za jednym mur-, murkiem, nie? I mnie z dwóch stron zaczęli nawalać.
Najlepiej to chyba skryć się pomiędzy tymi dwoma autami.
I am. I forgive your bitch ass. The fuck out of here, man. Thank you for trying, man. I'll holler at you later, man. I'm about to go get some trees in.
Fajnie, że prawie nas rozjechał.
Fajnie, że zareagowaliśmy jak N P C w G T A. <laughs>
Do, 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 do online'a specjalną kasenkę zrobić? Mm-mm. E, e. Śmiesznie będzie jak się oka...
N P C, N P C, N P C, N P C.
No, śmiesznie będzie jak każda kolejna misja będzie tylko dla dwóch. <laughs>
Będzie, no beka będzie trochę.
No.
Albo dla trzech.
No albo dla trzech.
O, zadzwonił Lamar do mnie.
No do mnie jeszcze nie. O, już.
Hey, they get you, my nigga? Cough twice if it's one time on the line. No? Well, they got Gerald. Man, he's locked up, man. They about to airlift him to a secure facility. All 'cause of that thing we did for Vernon. So you gonna have to go on over to Strawberry, man. We gonna have to boost the homie before he flies. Or Vernon flies off the handle.
Niedaleko, na stacji benzynowej na Grove Street.
Um, no, to jadę tam. I zahostuję.
Ją.
Dobra, pora się zająć trzecią misją. Tym razem bez cutscenki.
Mm, jasne, oczywiście.
Hey, you there? The homie's almost at the airport.
Musimy uratować Geralda.
Squads, if you need one, you can take your own whip.
Dokładnie. Go policja dorwała. Chyba. Bo po prostu ktoś go...
Tak, policja.
Homies, I don't know how a low-key car sale turned into an interstate rendition, but that's what's happening.
No. Kto go wozi?
Deal with it. Or you is.
Ten, do kogo wsiądzie.
Well, I sound orders in this microphone, but that's hard too, man. Shit, I get hoarse. This shit dangerous work.
Wywaliłeś się w barierkę, czy to lag?
Okay, y'all stick okay?
Lag.
Hold on to him, 'cause G's in the wagon. Y'all
Ale u mnie jesteś za mną, czy przede mną u siebie jesteś?
just the doors, moms. Don't blow up G, man.
Teraz jestem za tobą.
Be good.
Ale się w nic nie wbijałem.
All right, you got eyes on him? Man, do something about them cops, man, and get G out the wagon.
Wow, sporo ich tu. Dobra, masz Geralda?
Jo.
Let's go. How G D? He pissed? Get him over to the Del Perro Freeway. His car's in the parking lot over there waiting for him. You can use that plane if you have to.
To dobrze. Au. Chyba nie trzeba gubić policji. Czy musisz?
Muszę, mam trzy gwiazdki.
Now that's it. Tell the lanky motherfucker he fucked up.
A, nie słyszę co ten, co mówi chłop. Ale mam napisy. Przynajmniej tyle.
Fajnie, blokada zrespiła mi się na twarzy.
Hmm. A ja mam nad sobą helikopter.
I zgubiłem policję.
A ja jeszcze nie.
Bo bambik jesteś.
Już zgubiłem policję.
Tylko poszło.
No.
Nawet jednej kulki w siebie nie dostałem.
No ja to niestety trochę dostałem, no.
Hey, don't bring the cops to G's ride. We just have to break him out all over again. Lose a heat and drop him off.
No zgubione są.
You almost at G's ride. Get him there and we mission complete.
Dobra, i jestem.
You might have got me out, but you got me in there too.
Zbagowane było, bo Gerard wziął pobiegł na plażę.
I'll see you later. Hey, we done, homies.
<laughs>
We straight, all out of trouble.
Aha.
Now let's get back to taking over the world. I'ma holler at y'all later.
Gra pełna jakości.
Auto powinno teraz odjeżdżać. Ale... O, dopiero teraz wsiada. Fajnie.
Zostało nam jeszcze pięć misji.
Jak pięć?
No, bo jest ich osiem jednak.
Aha. A zrobiliśmy czwartą, to zostało nam cztery misje.
Nie, teraz trzecia to była.
A. Kurde. Jak ja się tutaj poświęcam.
No. I ci za to dziękuję.
Jasne, jasne.
Ciekawe, czy w końcu będzie misja na cztery osoby. <laughs> Albo chociaż trzy.
Mm, tak słabo, że wszystkie są we dwójkę tylko robione.
A.
A tu nagle nam weźmie, dadzą misję na piątkę.